Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak działa nowa funkcja, a mianowicie Auto Reframe, która weszła wraz z najnowszą aktualizacją do programu Adobe Premiere Pro. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Ja przygotowałem jakby kompozycję, jak zazwyczaj, czyli Full HD pod YouTube, aby ją opublikować. No ale dostaję jakby wiadomość, że potrzebne są jeszcze reformaty pod Instagram i Insta Stories i także jako post, czyli załóżmy, że będzie post w kwadracie, a nie 4 na 5. Więc mam moje nagranie, które jest Full HD, no i mówię, no dobra, biorę sobie je, kopiuję, odpalam kompozycję, już sobie przygotowałem tutaj pod Insta Stories, wklejam, no i widzę, że moje jakby materiały kompletnie nie pasują do tej kompozycji, ale ok, jakby odpalam narzędzie skali, powiększam obraz skali, klikam sobie zegarek na pozycji, idę sobie na przykład na koniec i sobie steruję, tak abyście lepiej widzieli, to nie pójdę na koniec, tylko gdzieś tutaj, aby nam nie zniknął obraz. No i teraz sobie przenoszę gdzieś w lewo czy w prawo, tak jak chcę, aby ten obraz był cały czas widoczny, czyli ten kluczowy punkt był widoczny. No i tak możemy robić jakby wieczność, no ale wyszła nowa funkcja, która pozwoli nam ten proces przyspieszyć znacznie. Jakby są dwa sposoby. Pierwszy działa głównie, jak macie jakieś krótkie nagrania, czyli chcecie na przykład tylko dwa klipy sobie zreformatować, więc nie trzeba kombinować. Kopiujemy sobie do nowej sekwencji, którą ustawiliśmy już pod Insta Stories. Jak w opcjach tu zobaczycie, mamy już ustawione pod Insta Stories rozdzielczość. Kiedy już mamy to ustawione, bierzemy sobie z efektów efekt, który napisujemy sobie auto i efekt nazywa się Auto Reframe. Możemy przerzucić na nasze wszystkie klipy, które mamy i w Effect Controls, jak sobie wyjdziemy teraz po analizie, która się dokonała, automatycznie nam dopasowało klip pod właśnie rozdzielczość Insta Stories wraz z trzymaniem tematu jakby, który Premiere sam wykrywa w centrum naszej jakby opowieści, tak aby nic nam tu nie wychodziło. Tutaj widzicie, że jakby postać cały czas jest w naszym poście. No i to samo możemy zrobić w kwadracie, czyli mamy te wszystkie rzeczy, które jakby tutaj już się dodały, no i widzimy, że niby, że nie zrobiliśmy reformat, to już mniej więcej wszystko jest w porządku, bo to jest tylko kwadrat, a nie jakby pion, no ale możemy także przenieść sobie autoframe na naszą analizę. Możemy bazować tylko na naszej jednej kompozycji, czyli mamy naszą kompozycję Full HD i możemy sobie na sekwencję wybrać Auto Reframe Sequence. Wybieramy sobie tą opcję, nazywamy ją sobie na przykład, chcemy sobie pod Insta Story zrobić, więc tworzymy sobie 1080 na 1920 i nazywamy to na przykład Insta Story. Wybieramy sobie aspect ratio, który jest pod Insta Story, czyli wertykalny 9 na 16. No i wybieramy w Motion Preset jak wcześniej, czy na naszym nagraniu jest wolny ruch, czy szybki ruch. Ja wybiorę szybki ruch. No i tutaj mamy jeszcze najważniejszą opcję, czyli jeśli w tej kompozycji już poprawiliśmy jakąś pozycję, czyli na przykład robiliśmy animację że obraz idzie trochę od lewej do prawej, to ten efekt, jak damy sobie do Don't Nest, nam to rozwali. Jakby nasze wszystkie animacje na pozycji skali, które tutaj zrobiliśmy, zostaną rozwalone. Jeśli chcemy, aby one zostały i zreformatował się sam obraz, wybieramy sobie opcję Nest Clip, dzięki temu te wszystkie nasze animacje zostaną znestowane w jednej kompozycji, a efekt Auto Reframe będzie nadany, jakby dodany na kompozycję Nest, czyli bez żadnych już animacji. Klikamy sobie Create i jak widzicie, powstała nam folder z naszymi reformatami i widzimy naszą nową sekwencję, która automatycznie została już jakby tutaj poprawiona i mamy już przygotowany reformat. Jak sobie klikniemy dwa razy w jakieś ujęcie, to możemy przejść do naszych ujęć, które zostały znestowane i tutaj wszystkie animacje powinny zostać zachowane. No i czyli mamy już Insta Stories bardzo szybko zrobione, to jeszcze potrzebujemy na Instagram, więc Auto Reference i dajemy sobie na Instagram po zwykły post, czyli załóżmy, że chcemy kwadracik, wybieramy właśnie square, możemy też custom i sobie wybrać automatycznie custom ratio, jeśli byśmy chcieli na przykład inny rozmiar, dajmy sobie kwadrat, w tym wypadku dajmy sobie także nest i faster, mimo że animacji nie mam, ale jakby dlaczego nie, na wszelki wypadek, aby sobie nawyk wyrobić. No i tutaj nasze ujęcia kolejne zostały przygotowane, więc widzimy, że narzędzie funkcjonuje i możemy także oprócz tego, co zrobiliśmy, stworzyć sobie jakieś nowe ratio, czyli na przykład załóżmy, że chcemy 21:9 sobie zrobić ratio. Dajemy sobie znowu nest, klikamy OK, no i widzimy, że nasze ujęcie zostało ścięte, zostało przystosowane do tej nowej rozdzielczości, zachowując temat. No i jak sobie powiększymy obraz, widzimy, że nam kaszety automatycznie powstały, mimo że w naszym poprzednim nagraniu tych kaszet nie ma. A za pomocą Auto Reframe mogliśmy sobie szybko i sprawnie zmienić sobie aspect ratio, zachowując tak, aby nam nic z naszego obrazu nie zostało ucięte, jeśli byśmy robili w jakichś innych rozdzielczościach. Więc jak widzicie, narzędzie jak najbardziej na plus. Nie mogę się już doczekać, jak go <laughs> wykorzystam, bo nie oszukując, jakby w codziennej pracy często właśnie się zderzam z tym, że muszę wykonywać reformaty, czyli dostaję materiał Full HD i muszę przygotować pod Insta Stories i post, no i to zajmuje, bo trzeba jakby ręcznie wszystko obcinać, potem zmieniać pozycję i skalę, a teraz po prostu przerzucam sobie auto reframe i moja robota została odwalona automatycznie, więc to chyba najlepsza rzecz, jaka weszła w tej aktualizacji do Premiera. Ja Wam dziękuję za oglądanie, dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tej opcji. No i co, trzymajcie się, cześć!